Hejka wszystkim. Dzisiaj nagrywam challenge, że jak zginę, czy tam seria zginę, jak zginę, to daję prezent na MSP.
Nagrywam.
Jak zginę, to po prostu, jak zginę na jakimś parkurze, pozdrawiam Nadia Fun 1, Marta 5, Marti 62 ABC i pozdrawiam bardzo wszystkich serdecznie. To właśnie jakiejś osobie dam prezent. Jak jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania w górę i suba z dzwoneczkiem, bo to mnie motywuje do nagrywania. Jako pierwszy parkour możemy sobie przejść ten parkour. Niemożliwy. Dobra, już jesteśmy na parkurze. Okej, to się nie liczyło. To się nie liczyło. To się nie liczyło. Uf, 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 uf. Dobra. No i jakiś tam prezent dam. Albo kupię coś z listy życzeń. O. O nie, dobra, już jeden prezent dam lub kupię z listy życzeń. To już jakiś prezent pierwszy dam. Zobaczcie, osóbce jest nareszcie. Dobra. Dobra, przeszliśmy, ale to nie koniec parkuru. I chyba tam jest... A, trzeba iść chyba po kluczyk, dobra. Dobra, tam mamy kryształ. Nie wiem, czy dobrze, czy nie, ale chociaż mamy kryształ. Jest, przeszłam. Nie, nie, nie. Wow, przeszłam. Już dwa razy na tym parkurze skusiłam. Teraz trzeci raz było, o nie, niechcący to było. Ojekuś, ojekuś. Dobra, już trzy razy skusiłam. Nie! Uff, mam nadzieję, że już więcej nie skuszę na tym parkurze, no bo żebym też po prostu nie zbankrutowała i żebym ja też chociaż miała jakieś ubrania czy coś. I powiem wam szczerze, że nie wiem, jakie też dać prezenty. Więc no. I robimy sobie skrócika. I przeszliśmy ten parkour. I trzy razy zginęłam. I ja teraz idę na MSP. Jestem na MSP. Chwilę mnie nie było. Jak widzicie, nie mam za dużo pieniążków, bo wydałam niestety. Ale trudno. I będziemy z przyjaciół losować osoby. Jakby co, to ja nie patrzę, przysięgam.
Okej, nie wiem, na kogo mi się klikło, ale chyba daj prezent i zmienimy na czerwono i napiszę.
Pozdro, nagrywam odcinek, kanał.
No i mamy i wysyłamy. Ja już jestem na Blockstar Planet i jeszcze mogę przejść dwa parkury sobie z nowych i jakiś szalony lub trzy. Zobaczymy i widzimy się na kolejnym parkurze. Myślę, że przejdę sobie szalony parkour. Lubisz fast food? Tak, ale za dużo nie jem tych fast foodów. I pogłaszczemy sobie zwierzątka. I tutaj może napiszę, że nagrywam. Dobra, napisałam, że nagrywam. Pozdrawiam wszystkie osoby, którzy są na parkurach i co opuścili. I na tamtym też bardzo pozdrawiam. Aha, ja miałam dać 3 prezenty, a dałam jeden. Tak. Kitka 258. I pozdrawiam serdecznie wszystkich. I okej, zginęłam i jeszcze mi zostały 3 parkury, bo 3 parkury, dać 3 prezenty, bo na tamtym parkurze zginęłam 3 razy i dałam jeden prezent, bo zapomniałam. I teraz zginęłam, to równa się, że muszę dać 3 prezenty i zobaczymy, komu dam ten prezent. I już daję 3 prezenty, to jest sporo. I możecie też mi pomagać bardzo w pozdrowieniu na MSP. Możecie mi dawać pozdro, będę naprawdę serdecznie pozdrawiała, bo właśnie ja już mam mniej pieniążków, ale któregoś dnia będę miała VIP-a i to nagrywam.
Zginę, daję prezent na MSP.
I jeszcze mam 3. O fajnie, no fajnie. I jeszcze no muszę dać te 3 prezenty, ale no zobaczymy, kto wygraje. Nie wiem, jak to powiedzieć, chyba wygra. A możesz mi dać na MSP?
Spoko, spoko, zaproś taki sam nick jak na BSP.
Uff, tak letko piskłam, pisnęłam, nie wiem jak to powiedzieć, bo się wystraszyłam. Bo ja chcę, żeby te osoby mnie po prostu zaprosili do znajomych, żebym szybciej im dała ten prezent, a nie szukała. I tam, bo już to będą dwie osoby i mi zostaną jeszcze trzy. Nic Gabrysia Pysia 29. Gabrysia Pysia, o nie, już 4 prezenty. Oliwia! O nie! O nie, no 5. Moja kusza tak na szalono mnie, ja nie wytrzymam. Ojejkuś, 5 prezentów, wow, to jest sporo. Czemu ja tu nie byłam? Mój taki syn jak na BSP. Dobra, okej, ja tu chyba nie byłam. O co chodzi? Okej, nie wiem, co się dzieje. Ale nie wiem, ale idę. Zrobię skina takiego, wiecie, że po prostu pamiętała, żeby miała w aparacie, jakie te osoby miały niki. Mój też taki sam, okej. Prezent, to fajnie. O, mamy metę? Okej. Dobra, idę teraz na MSP i daję 5 prezentów. Ma nick i dajemy prezencik. I dam osobie tej okulary, wydaję 300 monet tej osobie i ja to mam? Czy ta osoba? Nie wiem. Dobra, i teraz kolejnej osobie daję prezent. Dobra, znaleźliśmy tą osóbkę. I wysłałam i daję kolejnej. I dalej kolejnej daję osobie. Ma listę pustą, no to dam prezent. I ten prezent może być takie okulary. Jak chcecie taką drugą serię, to dajcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu. Tak to będę miała VIP-a, sobie kupię i będę miała więcej monet i będę mogła dużo kupować. Więc dawajcie łapki w górę. Dobra, teraz wylosuję dwie osoby. I to będzie ta Extra Girl. Damy sobie damy taką czapeczkę.
I ostatnia osoba nam została. I daję prezencik. I dam oto taką kartę. Nie wiem, jak to nazwać. Spoczko. I jeszcze ostatni parkour w dzisiejszym odcinku. Postanowiłam, że przyjdę sobie w dzisiejszym odcinku ostatni parkour szalony. Okej. Dobra. Okej, fajne są te parkury, co w dzisiejszym odcinku przeszłam. Dobra, tutaj idziemy. O, moneta. Piszcie w komentarzu, czy byście też chcieli, żeby BSP zrobiło, że więcej monet, na przykład moneta plus 5, moneta plus 10, możliwe, że 100. Super takie by było, jak dla mnie. Takie fajne, bo tak to można by było też szybko uzbierać pieniążki. Napiszcie w komentarzu, ile macie monet na Blockstar Planet i MSP, bo ja na Blockstar Planet mam sporo, a na MSP już mam tak mniej, bo też wydawałam sobie na ciuchy i w ogóle. Dobra, już jest meta, jak widzimy. Bardzo fajny i łatwy parkour. Nie zginęłam w ogóle na tym parkurze, bardzo się cieszę. I ja się z wami żegnam. Pa!